Podziemne bitwy zawsze były interesujące, ale stały się jeszcze ciekawsze, gdy sami ludzie nie brali w nich udziału i nie odniesieli krzywdy. Dlatego pojawiły się podziemne bitwy robotów. Yamaha wygrała, niszcząc Boutę. Nikt inny nie odważył się stanąć przeciwko niemu na ringu, z wyjątkiem nastoletniego chłopca. Miał też robota, którego sam złożył. Robot był mały, słaby, bardziej przypominał sklejone ze sobą żelazne patyki, z twarzą. Chłopiec nazywał się Hiro Hamada. Yamak zgodził się z tym walczyć. Wprowadzili Bouty na ring, włożyli pieniądze. Hiro przegrał, ponieważ robot Yamaha był znacznie silniejszy dzięki kilku piłom. Jednak Hamada wyjął poskręcane banknoty i poprosił o ponowną grę. Bitwa się rozpoczęła. Nastolatek aktywował inny tryb swojego megabota i zniszczył przeciwnika, ale mężczyźnie się to nie spodobało. Zabrał chłopcu robota i rozkazał swoim poplecznikom pobić Hiro, ale w tej samej chwili na motocyklu pojawił się jego brat Tadashi Hamada i uratował go. W tym czasie robot Hiro uderzył Yamahę i wrócił do swojego pana. Tadashi był zły, bo jego młodszy brat w wieku 13 lat skończył szkołę i marnował czas na podziemne walki. Kiedy rozmawiali o tym, że jest to nielegalne, pojawiła się policja i aresztowała Hiro. Doprowadzono go na komisariat policji. Ciocia Kaz bardzo się o nich martwiła i poklepała ich po uszach. Dotarli do domu, na pierwszym piętrze którego znajdowała się kawiarnia. Hiro miał zamiar ponownie walczyć, aby zarobić więcej pieniędzy, ale jego bratu znudziło się powtarzanie, że inwestuje swój potencjał w jakieś złudzenia. Ale Tadashi nie mógł go powstrzymać, więc skłamał, że go podwiezie, ale w rzeczywistości dotarli do laboratorium robotyki na jego uniwersytecie. Był dosłownie wśród kujonów i zachwycał się wynalazkami. Został przedstawiony innym. Moto Tomago, dziewczyna, która w tamtym czasie stworzyła motocykl z magnetycznymi kołami, który mógł jechać jeszcze szybciej. Wasabi, który wówczas wytwarzał plazmę laserową i zawsze dbał o czystość i porządek. Ruta Miata, która niesamowicie pasjonowała się chemią, która chemicznie rozdziela wolfram. Hiro był zaskoczony pseudonimami, ale wszystko wymyślił Fred. Fred był fanem komiksów, który chciał zamienić się w jaszczurkę z jednej z kreskówek. Tadashi wziął Hiro i poprowadził go dalej, aby pokazać, nad czym sam pracował. Nic nie wyjaśniając, starszy brat chwycił taśmę, przykleił ją chłopcu do ręki i gwałtownie oderwał. A potem z dużego czerwonego pudełka wyszedł robot i przedstawił się jako Baymax. Odpowiadał na prośbę o pomoc medyczną, ponieważ usłyszał AI. Robot spryskał uszkodzenia, a Hiro po kolei je zbadał. Baymax dał mu lizaka i poprosił, żeby powiedział, czy chłopiec jest zadowolony ze swojego stanu, bo dopóki robot tego nie usłyszy, nie będzie się wyłączał. Wtedy do pokoju wszedł mężczyzna i rozpoznał Hiro, poprosił go, aby pokazał swojego Boutę z podziemnych bitew, bo jego córka tylko tym się interesowała. To Robert Callahan zatwierdził prawa robotyki.
Hiro nabrał determinacji i chęci wstąpienia na tę uczelnię i zaczął pytać brata, jak to zrobić. Co roku Kellagan daje występy. Jeśli Hiro go uderzy, zostanie zabrany. Facet postanowił spróbować coś zrobić ze swoim podziemnym botem bojowym. Przyjaciele Tadashiego wsparli malucha, na pamiątkę zrobili sobie selfie. Hiro był bardzo przestraszony, ale wszedł na scenę i przedstawił mikrobota. Wspierał go brat. Hiro powiedział, że robi się ciekawiej, gdy dołączają przyjaciele mikroboty. Setki mikrobotów wspięło się na scenę z pudełek i stworzyło konkretną figurę. Tymi mikrobotami można było sterować za pomocą neuroprzekaźnika, który Hiro miał na głowie. Po prostu pomyślał, czego chciał i to zrobili. Publiczność to uwielbiała. Alistair Cray i Robert Callahan podeszli. Pokłócili się między sobą. Pan Cray chciał kupić mikroboty, ale Callahan zaczął mówić, że nie należy mu ufać, bo w jakiś sposób zaniedbał honor nauki. Hiro odmówił. Robert zabrał chłopca na swoją uczelnię. Ciocia Cass była niesamowicie dumna ze swoich siostrzeńców. Na uniwersytecie wybuchł pożar. Tadashi wbiegł do środka, bo Callahan tam był, ktoś musiał pomóc. Nastąpiła eksplozja. Tadashi i Robert Callahan zginęli. Hiro wyrzucił zaproszenie z uczelni, a jego bot wylądował na jego nodze. Przeklął z bólu, gdy w tej samej sekundzie Baymax wydał wargi, reagując na sygnał. Poddał analizie nastolatka i postawił diagnozę wieku przejściowego, po czym zaczął opowiadać o zmianach w organizmie, jakie będą towarzyszyć Hiro. Pod łóżkiem chłopiec znalazł mikrobota, który był gdzieś wleczony. Było to jednak niemożliwe, ponieważ mikrobot musiał ciągnąć inne mikroboty i wszystkie zginęły w pożarze. Baymax powiedział, że mały robot chciał gdzieś pojechać. Hiro zignorował go, ale Baymax, dowiedziawszy się, że może to uspokoić hormony w organizmie chłopca, postanowił dowiedzieć się, dokąd mikrobot chce się udać. Baymax odszedł, a Hiro z kolei pobiegł za nim, bo nie mógł go zostawić. Okłamał ciotkę Cass w sprawie pójścia na uniwersytet. Mimo to biały robot znalazł miejsce, dokąd mikrobot chciał się udać. Był to jakiś duży hangar, w którym znajdowały się setki beczek mikrobotów. Ktoś je kopiował, gdy nagle te małe roboty sięgnęły po to, co trzymał Hiro. Baymax i Hamade zaczęli uciekać, gdy pojawiła się osoba w białej masce. Wrócili do domu, bateria Baymaxa była prawie wyczerpana. Hiro opowiedział mu o śmierci Tadashiego i nagle zdał sobie sprawę, że pożar nie był przypadkowy. Ktoś zaplanował wszystko, aby ukraść mikroboty. Chłopak zdał sobie sprawę, że musi jakoś ulepszyć Baymaxa, aby mógł walczyć. Pobrał do niego informacje o sztukach walki, a następnie zaczął tworzyć kombinezon ochronny przypominający zbroję. Hiro i Baymax poszli do tego hangaru. Samochód jechał za nimi, a mikrobot pędził w stronę morza. Znowu był ten mężczyzna w masce. Ale samochód zwolnił. To byli ich przyjaciele. Moto Tomago, Fred, Ruth Mint i Wasabi. Zaczęli rozmawiać, Hamade próbował się ich pozbyć, bo było niebezpiecznie, gdy nagle odnalazł ich człowiek z mikrobotami.
Baymax nie mógł sobie z nim poradzić, więc musiał uciekać. Fred był zachwycony, bo wszystko było tak jak w komiksach. Moto przejęła kierownicę, bo nie zamierzała przestrzegać przepisów jak Wasabi. Głównym zadaniem było ratowanie siebie. Pominęli wstęp. Baymax upuścił swoją ciężką zbroję i odpłynęli. Potrzebowałem miejsca na nocleg. Fred zaprowadził ich do jakiegoś bardzo luksusowego domu. To był jego dom, będący całkowitym przeciwieństwem jego wyglądu. Przyszli do jego pokoju, Hiro narysował symbol, który niósł zamaskowany mężczyzna. To był ptak. Fred zaczął budować teorię za pomocą komiksów, a główna z nich była taka, że Alistair Cray był człowiekiem w masce, ponieważ Hamade odmówił mu sprzedaży mikrobotów. Hiro odrzucił ten pomysł, ponieważ pan Cray zawsze przebywa w miejscu publicznym. Nie wiedzieli nic o napastniku, ale Baymax zaczął mówić o grupie krwi i tak dalej. Udało mu się zeskanować osobę w masce, ponieważ został do tego zaprogramowany. Hamade postanowił udoskonalić wszystkich. Postanowili zostać bohaterami i dlatego warto było robić kostiumy. Musieli zdjąć maskę, bo zawierała neuroprzekaźnik. Dla Rutamynt powstała torebka z pierwiastkami chemicznymi. Moto miał garnitur z tymi magnetycznymi kołami. Dla Freda stworzyli jaszczurkę zionącą ogniem. Wasabi miał na rękach lasery, które mogły ciąć. A Baymax dostał czerwony żelazny garnitur, który miał nawet skrzydła. Hiro stał na plecach. Próbowali latać i uczyli się latać i szło im świetnie. Używając swojego superczujnika, Baymax znalazł dopasowanie na wyspie. Próbowali przeszukać budynek. Znaleźli nagrania z kamer, w których pracowali nad projektem teleportacji. Cray tam był. Przeprowadzili eksperyment z dziewczyną Abigail, ale doszło do wypadku i portale się zawaliły. Abigail nie wróciła. Pojawił się mężczyzna w masce. Rozpoczęła się próba zdjęcia maski. Zdjęli maskę, ale to był profesor Callahan. Hiro usunął chip z Baymax, który uniemożliwiał mu krzywdzenie ludzi, ale jego przyjaciele zwrócili go, ponieważ nie było to częścią ich planów. Hamade wrócił do domu i miał zamiar wydobyć programy medyczne z Baymax, ale Baymax się nie zgodził. Robot zaczął wyświetlać film przedstawiający Tadashiego, podczas którego właśnie tworzył Baymax. Przyjaciele wrócili do niego i znaleźli pendrive z zapisami, że Callahan również brał udział w tym projekcie dotyczącym teleportacji. A Abigail była córką Roberta. Wszystko zależało od zemsty. Cray otwierał nowy uniwersytet. Nagle pojawiły się nanoboty dowodzone przez Callagana. Złodziej chwycił Alistaira i zaczął mówić, że zabierze mu wszystko, tak jak odebrał samemu Robertowi. Nad uniwersytetem pojawił się portal, który stopniowo zaczął wszystko wciągać. Pojawiło się 6 bohaterów, którzy rozpoczęli bitwę o zdjęcie maski. Hiro zaczął być ciągnięty do portalu, ale Baymax go uratował. Wymyślili nowy plan. Trzeba było przeciągnąć mikroboty do portalu. Hiro zerwał maskę, portal upadł, ale się nie zawalił.
Baymax wyczuwał oznaki życia w portalu. To była córka Abigail. Postanowili tam polecieć i ją uratować. Znaleźli jej kapsułę. Kombinezon Baymaxa zaczynał się rozpadać, ale wciąż mógł ich uratować. Hiro musiał przyznać, że był zadowolony z pomocy. Baymax pozostał w portalu, który zawalił się, gdy tylko Hamade i Abigail wyszły. Callahan został aresztowany. Hiro zaczął chodzić na uniwersytet. Pozostało mu ramię skafandra Baymaxa, które zawierało chip do programowania medycznego. Hamadę stworzył Baymax. Napisz w komentarzu, czy spodobała Ci się historia tej kreskówki. Nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby oglądać ze mną jeszcze więcej ciekawych kreskówek. Do zobaczenia wkrótce.